Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor programu.
Jest środek nocy, a mechanicy wciąż pracują nad autem Adama Małysza. Jednak urwane koło zakończyło marzenia naszego mistrza o pierwszej dziesiątce rajdu Dakar.
Dopiero w nocy po jedenastym etapie przybyli na biwak w El Salvador Adam Małysz z Rafałem Martonem.
Wyjechaliśmy ze sto czterdzieści za Kamazem i naraz taka skała stała. No taka kurwa, jak zapierdzieliliśmy w tę skałę, auto podbiło do góry, puch, na bok. Dziękuję, stoimy, koło urwane. Widać, jak jest tam podbita płyta cała, normalnie jak dostało. Wahacz cały, ale drążek kierowniczy poszedł i cała piasta tutaj była złamana. No i musieliśmy czekać na tę szóstkę, ta szóstka przyjechała gdzieś tak za dwie godziny. Wymienili to, ruszyliśmy czterdzieści kilometrów. Patrzę, kurczę, hamulca nie ma, nie? Za chwilę wyskakujemy, pali się tył.
Usterki na trasie przekreśliły szanse Polaków w walce o wysokie miejsca.
Nic nie zrobimy, to co chcieliśmy walczyć, walczyliśmy, no taki jest Dakar, no i co zrobić? Następnym razem.
Przez całą noc mechanicy pracowali, aby auto było gotowe do startu do dwunastego odcinka specjalnego, w końcówce którego czekały na zawodników najtrudniejsze wydmy na całym Dakarze. Tyle że akurat wydmy Polakom nie straszne. Wyuczony przez specjalistę w pustynnej jeździe Jacka Czachora, Kuba Przygoński poprawił swoje miejsce w generalce na szóste.
Dzisiejszy etap był, można powiedzieć, skomplikowany po wydmach. Bardzo ciężko się tam nawigowało, jechaliśmy po Kamelgrazie. Trzeba było jechać na kompas i bardzo trudno było utrzymać idealny szlak. E, mi się to wszystko dzisiaj udało, więc jestem zadowolony.
Liderem pozostaje Marc Coma, a sensacją dnia był spadek na dalekie miejsce wielkiego faworyta Joana Barredy. Wściekły Hiszpan powiedział tylko: problemy z elektryką, siadł akumulator. Zwycięstwo bardzo się ode mnie oddaliło. Wśród aut szóstą pozycję utrzymał Krzysztof Hołowczyc, siódmą Marek Dąbrowski, a dziewiątą Martin Kaczmarski. Starał się odrabiać straty Adam Małysz, lecz skończyło się na trzynastym miejscu.
Doszliśmy na czterdziestym kilometrze Marka i jechaliśmy spokojnie za nim. Tak to myślę, że okej, nie złapaliśmy żadnej gumy, to chyba jest akurat dobry, dobry sygnał po ostatnim pechu.
Zasłoną dymną okazała się deklaracja Stefana Peterhansela, że odpuszcza walkę z Danim Romą o zwycięstwo. Francuz wygrał etap, zyskując w generalce dwadzieścia sześć sekund przewagi nad Hiszpanem. Wyprzedziłem na niego, nie wiem co się stało, jechał wolno. Złapałem kapcia. To był naprawdę duży kapeć. Metę ostatniego etapu rajdu wyznaczono w Valparaiso.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor programu.